It is that God wants you to do.
Wspomniałam już słowa pewnego wspaniałego Bożego mężczyzny, który powiedział, że nigdy podczas jego życia z Bogiem, przed ani jednym poważnym wyborem w jego życiu Bóg nie powiedział mu dokładnie, co miał robić.
I mentioned that uh, a great man of God said that he had never, in all of his walk with God, at any really important juncture in his life, had God tell him exactly what he wanted him to do. He said, God always worked with me, but he made me get out there and try things and pray about things and do things.
Zamiast tego Bóg z nim zawsze współpracował, ale sprawiał, że musiał iść i próbować różnych rzeczy, modlić się o nie i robić je.
So if, if you take too much of a supernatural look at what it means to be led by the Holy Spirit, many times you're gonna miss what God really wants you to do, because in many ways, the way that God speaks to us and deals with us is a lot more normal than what you might think.
Jeżeli będziemy postrzegali prowadzenie Ducha Świętego zbyt ponadnaturalnie, to wielokrotnie rozminiemy się z tym, co Bóg tak naprawdę chce, żebyśmy robili, bo bardzo często sposób, w jaki On do nas mówi i działa w naszym życiu, jest dużo bardziej zwyczajny, niż nam się wydaje.
And so we're gonna go ahead from that point and talk about some other things about how to hear from God.
Przejdźmy teraz do następnego punktu i porozmawiajmy o tym, w jaki sposób można słyszeć Boży głos. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że jeżeli nie będziemy posłuszni małym sprawom, które Bóg chce, żebyśmy robili, ryzykujemy tym, że nigdy nie powie nam nic większego.
First of all, I wanna say, if you won't listen to the little things that God asks you to do, chances are you'll never hear him tell you anything big.